Co zrobić, żeby przymasować? Dzisiaj powiem raczej o takich podstawach typu białko, ale podzielę się z wami też jednym fajnym protipem, którego bardzo dużo osób nie docenia. I od razu mówię, że takie produkty jak owsianka lub czarne pieczywo od razu wylatuje, a ja na samym końcu powiem Ci dlaczego. Ja jestem Manek i przez 4 ostatnie lata uczyłem się, jak dobrze jeść w teorii i w praktyce. Żeby przymasować, musisz znać swoją podaż kaloryczną. No, to obliczamy w kalkulatorze kalorii, który jest na przykład poniżej. Do wyniku dodajemy około 300-500 kalorii. No i to właśnie nazywamy nadwyżką kaloryczną. Jeśli będziemy omijać ten element, no to będziemy zamiast mięśni na masie budowali tylko nasz tłuszcz, a mianowicie białko, którego powinniśmy jeść około 2 gramy białka na kilogram masy ciała. No i to też znajdziesz w tym kalkulatorze. I on jest praktycznie najważniejszą rzeczą, którą potrzebujesz w ogóle, żeby dbać o jakąkolwiek sylwetkę. Bo praktycznie tylko dzięki niemu możemy wiedzieć, czy będziemy grubnąć, chudnąć, czy będziemy może utrzymywać swoją wagę. Ta rzecz doda Ci około 700 kalorii, jeśli nie więcej, do Twojego makro i jest zakazana praktycznie na każdej redukcji. Czyli szejki proteinowe, które mają nie dość, że bardzo dużo białka z samego mleka, no i to jeszcze dodajemy do tego odżywkę białkową, która ma dodatkowo raczej takie 200-300 kalorii. Następny punkt będzie raczej krótkotrwały, ale też możemy po prostu go odnawiać, zmniejszając jego ułożenie. No i doda Ci mega dużo apetytu. A chodzi mi tak nieintuicyjnie do zmniejszenia posiłku, w którym zazwyczaj jemy bardzo dużo jedzenia. Przez to, że zmniejszymy objętość naszego jedzenia, którego zazwyczaj dużo jemy, później będziemy wydzielać więcej greliny, czyli hormonu głodu. No i będziemy mieć o wiele większy apetyt, no i w sumie całego dnia to powinniśmy raczej zjeść więcej. Tłuszcze mają dużo kalorii i małą objętość. No i są naprawdę bardzo pożądane na masie. No i mamy taką analogię, że jesteśmy na redukcji, to jemy z bardzo dużą objętością i małą kaloryką. A jeśli chcemy odwrócić ten proces, czyli być na masie, no to jemy też na odwrót, z bardzo dużą kaloryką, no i z bardzo małą objętością. Duża podaż kaloryczna to jedno, ale jeśli nie chcemy przejść na świńską masę, czyli dla mnie coś gorszego, to musimy jednak, nawet jeśli jesteśmy na masie, się kontrolować z jedzeniem. A na dole znajdziesz filmik, dlaczego możesz stracić kontrolę nad jedzeniem.